Dzieci pacjenta, który chce ułożyć sobie życie na nowo, chcą z nim porozmawiać.
O, Ewelinka.
Mężczyzna liczy na to, że przemyślały sprawę i zaakceptowały jego wybór.
Znowu będzie z nami.
No to słuchaj, rozmawialiśmy trochę. No jeżeli chodzi o Agnieszkę, to masz nasze pełne wsparcie.
Dziękuję wam bardzo. Nawet nie wiecie, jak dużo to dla mnie znaczy.
Przyszłam się pożegnać.
O,
Mały zaczyna robić się marudny i muszę wracać do domu, położyć go spać.
no poczekaj chwilę. Chciałem poznać cię z moimi dziećmi.
Konrad?
I Ewelina, przepraszam za tą scenę na korytarzu.
Nic się nie stało. Miło mi was poznać, ale naprawdę muszę już lecieć.
Partnerka pacjenta chce już iść do domu.
Do zobaczenia.
Sytuacja jest dla niej coraz bardziej krępująca, zwłaszcza że nie chce
Właśnie im mówiłem, że planujemy wspólną przyszłość.
No i my chcielibyśmy wam życzyć wszystkiego najlepszego.
wiązać się z mężczyzną na stałe.
Chcemy też poznać bliżej naszego brata.
<laughs> Bardzo mi miło, ale może innym razem, bo dzisiaj naprawdę jest już bardzo zmęczony.
No ale poczekaj jeszcze minutkę. Skoro jesteśmy razem, no nie mogę już dłużej czekać. Agnieszko, powiedz, zostaniesz moją żoną?
To nie jest dobry moment.
Jak to? No, tak długo na to czekaliśmy.
Porozmawiamy o tym innym razem.
No ale powiedz tylko, tak czy nie?
Nie.
Co?
Jak to?
No nie, po prostu. Nie mogę, nie chcę być z tobą. Przepraszam.
No ale Agnieszka, no nie zostawiaj mnie.
Przepraszam.
Poczekaj. Powiedz, dlaczego?
Nie kocham cię. Przepraszam, nie pasujemy do siebie.
No ale mamy dziecko.
Ale nie możemy być razem, zrozum to wreszcie. Nie pasujemy do siebie.
Ale ja cię kocham.
Ale ja cię nie.
Chodź, tato. Tato, wracaj do łóżka. Nie możesz się denerwować teraz w tym stanie.